Ale nie mogę się zdecydować, czy jednak nie.
To miejsce, tę działkę, tę rzekę znam rzeczywiście od momentu, w którym skończyłam 4 lata. Kiedy miałam 6, to już wszystkie sprawy zostały sfinalizowane i ta działka, która tutaj się znajduje nieopodal, już była nasza, już była moich rodziców i moja. Jest to takie miejsce magiczne dla mnie, jest to miejsce, które kocham, które uwielbiam, które patrzyłam, jak się zmienia przez ponad 40 lat. To jest takie miejsce, którego nigdy nie sprzedam, którego nigdy się nie pozbędę. Jeżeli tylko będę mogła, to będę miała je tutaj, tę działkę i tę okolice całe życie w sercu i w pamięci, no bo to naprawdę, to jest pięknie po prostu.
Tutaj uciekamy z miasta, jak tylko pogoda na to pozwala. Tu pracujemy, tu mieszkamy. A miejsce, w którym siedzimy, to jest czyjś porzucony pomost nad rzeką. Rzeka prowadzi do naszego jeziora, czyli Zalewu Zegrzyńskiego, to jest jakiś kilometr stąd. A tutaj można sobie siedzieć nad wodą, całkowicie zasłoniętym przez trzciny, oglądać ptaki. Czy tutaj konkretnie nie pamiętam, bo pojawianie się pomysłów to jest taka rzecz nagła i właściwie niezwiązana z żadnym konkretnym miejscem ani sytuacją, po prostu się zdarzają. Ale na pewno się tutaj wyciszam. Na pewno mam mnóstwo dziwactw, jestem w ogóle dziwny. Bardziej maltretował go mój syn, który był w kadrze narodowej taekwondo. Jak wpada tutaj, to czasami sobie kopnie. Miał by służyć do utrzymywania się w kondycji. Nie bardzo jestem pilny w tej kwestii. Myślę, że ja sobie nie zdaję sprawy z tego, jak dziwne są niektóre rzeczy, które robię, bo ja je robię po prostu.
Dobrze.
Jeżeli ktoś będzie miał wątpliwości, czy jestem dupkiem, to po tym filmie. <laughs>
A czasem mam wrażenie, że się składam z samych dziwactw, <laughs> tak naprawdę. Jestem kotomaniaczką, absolutną kocią matką zastępczą niewątpliwie.
A moi rodzice mawiają, że jestem podrzutkiem z ferii. Właściwie w ogóle mam tutaj słabo, jestem zakotwiczona w rzeczywistości i tak naprawdę to w ogóle nie bardzo jestem <laughs> człowiekiem, ale to już trzeba by ich zapytać o to. Tak sobie właśnie rysuję dla relaksu. To są przepisy <laughs> kulinarne, domowe, które postanowiłam zebrać w jednym jakimś takim całym albumie. No i każdy taki nowy rozdział to jest z naszymi kotami, które sobie rysowałam. Z tym też miałam niezły problem, jak narysować pasztet. Kaczka z jabłkami, proszę bardzo, gęś pieczona, także o. Co roku robię mazurki kajmakowe sama.
Ciężkie pytanie, bo to nie zaczyna się od jakiegoś jednego konkretnego momentu. Dzień zostałem pisarzem. Zacząłem pisać hobbystycznie jako młody człowiek. Wiedziałem od pewnego momentu, że będę się tym zajmował w przyszłości, tylko że no, to było w głębokim PRL-u. Ja myślałem, że to będzie się odbywało w ten sposób, że będę miał sobie jakąś taką pracę, która też będzie interesująca, a nie będzie jakoś szaleńczo absorbująca, a jednocześnie po godzinach będę sobie pisał. Myślałem wtedy trochę o jakiejś karierze naukowej. Chciałem pracować po prostu jako biolog.
Zaczęłam pisać już jako mała dziewczynka, właściwie ledwo się nauczyłam pisać, to już zaczęłam coś sobie skrobać w takich zeszycikach. I szczerze mówiąc, chyba od samego początku od razu to była fantastyka. Tylko że to była fantastyka taka, której nikt by się po mnie dzisiaj nie spodziewał, to znaczy twarde science fiction, oczywiście nie ziemsko, głupiutkie po prostu i naiwne. No i oczywiście wstyd się przyznać, ale jedne z tych pierwszych moich dzieł były bogato ilustrowane <laughs> z tymi kredkami i flamastrami, było to coś strasznego. Nie przetrwały.
Wraz z końcem komunizmu pojawiły się zupełnie nowe możliwości. Okazało się, że mogę założyć pismo fantastyczne. Zacząłem myśleć trochę o tym, że mógłbym pisać zawodowo i żyć z tego. Nauka nie wyjaśniła, czy to jest jakaś skaza genetyczna, czy to przychodzi z wiekiem. Myślę, że to mogą być oba te czynniki równocześnie. Coś cię interesuje. Nie zastanawiasz się, dlaczego akurat to interesuje, bo jest interesujące. Zacząłem czytać taką dorosłą fantastykę Chory na świnkę. Może to jest problem. Wysoka temperatura i tego typu zjawiska. No.
Książki były zawsze, książki otaczały mnie, otaczały moich rodziców, moją babcię. Czytano, kiedy byłam małym dzieckiem, a potem no, w naturalny sposób ja sama czytałam. To była właściwie jakby podstawowa, główna rozrywka, jaką można było robić. No to było czytanie, było rozmawianie o książkach. Babcia czytała mi książki na głos. Była rzeczywiście wyśmienitą lektorką, chociaż kompletnie nie miała żadnej pracy zawodowej z tym związanej. I czytała praktycznie aż do momentu, kiedy Ja poszłam na studia, dlatego że ja chodziłam do liceum plastycznego i było tam bardzo dużo takich zadań do wykonania bardzo manualnych. Byłoby nużące, no, gdyby nie to, że babcia sobie leżała na tapczanie lub siedziała na fotelu i po prostu czytała mi książkę w tym momencie. To właśnie były te, które trzeba było kiedyś namalować na plenerach do szkoły. Część z nich właśnie przedstawia tutejsze załubickie krajobrazy.
Myślę, że byłbym kowalem. Oczywiście, że tak, do kominka, do wędzarni. Kowalstwo mnie fascynuje. To oczywiście nigdy w życiu niczego nie wykułem, bo nie mam za bardzo możliwości, ale w jakiś sposób jest w nim coś zachwycającego. To jest magia.
Przez pewien czas, kiedy byłam nastolatką, taką starszą nastolatką, marzyłam o tym, żeby zostać reżyserem. Mój tata uświadomił mi, że po co chcesz to robić? To nie ma sensu. To jest ogromne przedsięwzięcie, tam trzeba się użerać z producentami, z aktorami, trzeba ogarniać ogromną ilość ludzi. Przecież możesz po prostu usiąść i napisać te wszystkie filmy. Do każdej książki notatek sporo jest różnych zdań, które sobie zapisuję, żeby zapamiętać. O, na przykład takie cudo. <laughs> Po drodze musiałam pójść na studia i wybrałam archeologię. I sądziłam, że to mi pomoże jakby w budowaniu spójnego świata, który będzie światem wymyślonym, będzie światem bazującym na przykład na jakiejś cywilizacji starożytnej. Sądziłam, że będzie tak po prostu jak z większością polskich pisarzy fantastyki czy kryminału, no ale głównie fantastyki, że po prostu będę pracowała na uczelni i od czasu do czasu, do wielkiego dzwonu, raz na 5 lat ktoś mi wyda jakąś książkę. Na szczęście zrobiło się zupełnie inaczej. To był cud po prostu. Tak naprawdę był to cud generalny, rynkowy, wspaniały cud dla pisarza, dla fantasty. Okazało się, że pojawił się w ogóle rynek czytelniczy w Polsce. Pojawili się ludzie, którzy chcieli czytać i za tym pojawili się ludzie, którzy chcieli wydawać. Nagle się okazało, że można spełnić jakieś marzenia, można spróbować je spełnić, może się coś uda, może po prostu... Może zostaniemy zawodowymi pisarzami, Boże kochany, nie, możliwe, ale wspaniałe.
Oni przyszli do mnie na jakimś konwencie, ja nie wiedziałem, kto to w ogóle jest. Przyszło dwóch facetów w gajerkach, pod krawatem. Trochę się ich przestraszyłem, bo kompletnie byli jak nie z tej bajki.
Budzili lekki popłoch i grozę, <laughs> ponieważ byli nadzwyczaj eleganccy, ubrani w garnitury, tutaj w ogóle z teczuszkami pod pachą i to wszystko wyglądało tak zupełnie jeszcze na Nordkonie, w którym są przebierańcy, no więc to wszystko było jakieś takie zupełnie szalone.
Myśmy się zastanawiali po cichutku, czy oni się też przebrali, być może się przebrali na przykład właśnie za jakieś postacie z Tarantino albo <laughs> coś takiego.
Spotkałem ich na tym samym konwencie ostatniego dnia i byli ubrani normalnie w takie swobodne ubrania, tam dżinsy, jakieś bluzy, w czym oznajmili mi, teraz jesteśmy przebrani, bo ludzie się bali naszych garniturów.
Chłopcy przyszli, złożyli konkretną propozycję, powiedzieli, wydajemy to i to i to, chcemy książkę, chcemy powieść.
Rynek wtedy wyglądał koszmarnie dla polskich autorów. To trudno sobie wyobrazić, to lata 90., to zupełna partyzantka, nie istniał Empik w formie, którą znamy, nie istniały hurtownie książek w formie, której znamy, to wszystko było rozdrobnione. Nakłady były po 2-3 tysiące, jakieś groszowe stawki. Nagle przyszło dwóch facetów, którzy mieli poważne propozycje. Zapłacą sensowne pieniądze. Warunek jest taki, że umawiamy się już. Natychmiast. Podpisujemy umowę teraz. Wszedłem w to.
Zgadzasz się czy nie? No więc to było trochę tak z zaskoczenia, ale z drugiej strony wszystko mi się podobało. Wydawało się, że zasady są jasne, wszystko jest normalnie, więc właściwie no czemu nie, tak wydają, no to wchodzę w to, no jak już
Bardzo ich lubię. Współpracujemy od tych 20 lat z największą radością.
przyjaźnimy się już od dawna, no 20 lat, no wiesz, fabryka to młoda dziewczyna, jeszcze dwie dychy, już doświadczona, już mnóstwo umie, już profesjonalna, ale mimo wszystko jeszcze, wiesz, młodość w sercu.
Trudno by mi było wyobrazić sobie lepszych wydawców. Pomysł pojawia się w jakimś przypadkowym momencie. Tego się nie da przewidzieć. Po prostu coś się człowiekowi skojarzy, koniecznie należy go zapisać. A potem się rozwija w jakąś bardziej skończoną strukturę. Książkę wymyśla się od końca. Kiedy to zostanie zapisane, stopniowo się rozwija, obrasta fabułą i wtedy można stworzyć sobie bardzo ogólną taką drabinkę wydarzeń. Co, kto i jak to się kończy i po drodze trzeba zaznaczyć kolejne etapy tej podróży, która prowadzi do zakończenia i z czymś takim w ręku można siadać do pisania. Do tego momentu książka jest abstrakcją, jest słowami na ekranie komputera, czymś, nad czym pracujesz, czymś, co jest trochę w przestrzeni twojej wyobraźni, a trochę czymś, co jest tworzywem. A w tym momencie bierzesz do ręki skończony produkt, w którym nic już nie można zmienić, niczego nie można zrobić, on po prostu jest, waży, pachnie, szeleści.
No to jest takie niedowierzanie, zachwyt, radość, w ogóle euforia. I tak człowiek bierze tą książkę do ręki, taka, Boże, ona taka gruba, a potem się otwiera w środku, to się patrzy, Boże, ja to napisałam, no moje słowa, to ja napisałam, o Jezu kochany.
Byłem wtedy raczej ubogi, każde pieniądze to było błogosławieństwo, bo po prostu miałem satysfakcję, że zarobiłem je pisaniem, ale były to pieniądze, które To wydałem normalnie, nie pamiętam, rachunki, zakupy.
Nie było to żaden wydatek ekstra, nic wspaniałego sobie nie byłam w stanie kupić, ani wymarzonego, tylko po prostu normalne wydatki.
Nie ma w tej pracy czegoś takiego jak nagłe przypływy bogactwa. To po prostu były jakieś zarobione pieniądze, tylko w najlepszy z możliwych na świecie sposób. Nie jest tak, że złożyłem jakąś przysięgę, że nigdy nie napiszę czegoś, co nie będzie fantastyką. Natomiast nie miałem takiej potrzeby, bo fantastyka jest tak szerokim spektrum, że tam, gdzie chciałem opisywać tło obyczajowe dziejące się w naszych czasach, mogłem to zrobić także w powieści grozy czy fantastycznej. Gdybym miał się ku temu skłonić, to myślę, że najprędzej byłby to kryminał.
Do kryminału chyba absolutnie nie mam głowy po prostu. Pomyliłabym tam, kto kogo pozabijał i w ogóle nie chciałoby mi się całego tego wszystkiego, tego śledztwa prowadzić i tutaj tak z lupą znaleźli szpileczkę, na pewno na tej szpileczce z DNA. Nie, nie, to w ogóle nie jest w moją stronę. Debiutowałam tak dawno, że to jest wo. Mam nadzieję, że nigdy nie będę musiała <laughs> debiutować ponownie, nawet nie wiem, pseudonimem. Ale tak jak ja po prostu sądzę, no może zupełnie bez powodu uważam, że jest stosunkowo łatwo zadebiutować teraz.
Sytuacja jest zupełnie inna, są inne nakłady, inna dystrybucja, no choćby pojawienie się e-booków. Dzięki tym wszystkim ułatwieniom literatura ma większy zasięg. Wbrew temu, że się powtarza do znudzenia, że ludzie nie czytają, że ten... Ale to w porównaniu z tym, co było, i tak jesteśmy do przodu. Możliwość przesyłania do wielu wydawnictw tekstów w postaci elektronicznej to może ułatwiać debiutantowi. Po prostu może wysłać praktycznie do wszystkich wydawnictw i zobaczyć, co z tego wyniknie. Źle jest, że nie istnieją praktycznie czasopisma fantastyczno-naukowe. To była naturalna droga debiutu. Można było tam wysłać opowiadanie i w ten sposób pokazać się publiczności, zyskać sobie pewną rozpoznawalność. Naprawdę ciężko debiutantowi wystartować z powieścią. Powieść wymaga bardzo dużo pracy, bardzo dużych nakładów i umiejętności, których debiutant mógłby jeszcze nie posiąść, a opanować sztukę pisania tekstu, opowieści na poziomie opowiadania, czyli czegoś, co ma powiedzmy do 30-40 stron najwyżej, jest prościej, bo to jest mniejsza forma i łatwiej się nauczyć kontrolować.
A pamiętasz ten moment, kiedy tę księgę jesiennych demonów z Fabryki Słów pierwszy raz wziąłeś do rąk? Swoje dziecko, swoje dzieło?
Tak, pamiętam. Wracałem skądś do domu, pracowałem wtedy jako dziennikarz. Otworzyła mi Maja, na stole były świece, kolacja i moja książka.
Pierwszy dorosły tekst to było opowiadanie pod tytułem Mucha, które po prostu tak kompletnie szaleńczo na pałę wsadziłam do koperty, rękopis, podałam swoje dane i wysłałam do czasopisma Feniks. Były nerwowe tygodnie, kiedy siedziałam i czekałam, potem już kompletnie straciłam nadzieję, że kiedykolwiek ten tekst się ukaże, a potem po prostu nastał ten moment, w którym bomba wybuchła, poszłam do kiosku, kupiłam tego Feniksa drżącymi łapkami, patrzę, o mój Boże, jest moje opowiadanie. I już nigdy więcej w życiu, mimo że wielokrotnie, no, pierwsza powieść, w ogóle pierwsza książka, no to były też takie wspaniałe chwile, natomiast ten pierwszy tekst, moje słowa, to moje, mój tekst, moje słowa, moje opowiadanie wydrukowali. Moja mama jest osobą taką bardzo energiczną, która mnie zawsze jakoś tam popychała do działania, no bo ja tutaj raczej trochę tak wolę z boku. No w końcu ci wydrukowali opowiadanie, no weź do tej gazety, tam zadzwoń. Co ja im powiem w ogóle, po co ja mam tam dzwonić? No wydrukowali, no do naczelnego musisz zadzwonić od razu, bo przecież tam nie będziesz gdzieś dzwoniła do jakiegoś składu czy do czegoś, bo oni nic nie wiedzą. No to byłam łaskawa zadzwonić. Usłyszałam takie oschłe bardzo tak. Dzień dobry, czy pan Grzędowicz, tam tego naczelny tutaj Feniksa? Tak. Pan wydrukował moje opowiadanie. Chwila ciszy. Tak. Tak, to bardzo się cieszę, fantastycznie pan wydrukował moje opowiadanie, jak fajnie wydrukował pan moje opowiadanie, dziękuję, dziękuję bardzo. To czy ja mogę jeszcze coś przysłać? Bo jedyne, co mi tak przyszło do głowy. Już usłyszałam bardzo już takie znużone i oschłe. Tak. To dziękuję bardzo, to ja przyślę, to dziękuję bardzo, ja przyślę, to jeszcze pewnie coś przyślę. Dziękuję bardzo, że pan wydrukował moje opowiadanie. Dziękuję bardzo, do widzenia. I tak wyglądała moja pierwsza rozmowa z naczelnym Feniksa. Nie miałam po prostu wówczas pojęcia, że będzie to mój mąż. <laughs> Nic na to nie wskazywało.
To moi kochani wszyscy, chłopaki, cała załoga, cała ekipo, zostańcie tacy, jak jesteście, nie zmieniajcie się, bądźcie tacy, jak jesteście fajni, tacy równi, tacy zabawni, tacy sympatyczni i nadal miejcie tak samo wspaniałe podejście do terminów, jak macie teraz, po prostu, że można przesuwać, przesuwać, przesuwać i przesuwać, a na twarzach wydawców tylko łagodne uśmiechy.
Gigantycznych sukcesów. Zarabiajcie kupę pieniędzy, wydawajcie książki i bądźcie tacy, jak jesteście. Nigdy się nie zmieniajcie, nie słuchajcie innych ludzi, którzy chcą was zmienić. Do nikogo. Zawsze kierujcie się tym, czym kierujecie się w tej chwili. Po prostu bądźcie tacy, jacy jesteście, tylko jeszcze więksi, bogatsi i z większymi sukcesami. Jeżeli wam się udaje, to udaje się też nam.